Siemanko, z tej strony MrDiaksikPL i w tym odcinku przetestujemy sobie oto tą kartę GeForce GTX 1080 Gaming X od firmy MSI. Także zapraszam do oglądania.
Reaching for the stars. I wonder where you are.
Dobra, ja sobie tu już odpaliłem Tomb Raidera. Także najpierw wam tutaj pokażę, że wszystkie opcje ustawione są na najlepsze. Tutaj, jak widzicie, mamy wybrane najlepsze. Wyłączyłem tutaj specjalnie synchronizację pionową, ponieważ jeżeli bym to włączył sobie na przykład na podwójny bufor, to bym miał tutaj ograniczenia FPS-ów do 60 chyba klatek na sekundę, a tego byśmy nie chcieli, bo chcemy sprawdzić, no ile tych klatek maksymalnie ta karta wyciągnie na tej grze. Dlatego też wyłączamy tą opcję. Dobra, no to klikamy graj. Najpierw zagramy sobie po prostu w Tomb Raidera, a później damy test karty graficznej, który został tutaj stworzony przez twórców gry. Czyli tutaj ten test później sobie odpalimy. Najpierw zobaczymy, jak karta się spisuje normalnie podczas normalnej rozgrywki. Ja sobie jeszcze tutaj ściszę trochę dźwięki gry. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Głośność muzyki. Trochę na spontana robię ten odcinek, dlatego nie przygotowałem się wcześniej. Dobra, no to tak, dajemy sobie kontynuuj. Jak widzicie, ja tutaj dopiero co zacząłem tą grę. Także nie musicie się obawiać żadnych tam spoilerów. Dobra, na razie tutaj w lewym górnym rogu macie temperaturę i wszystkie te najważniejsze dane. Na razie mamy stałe ponad 100 cały czas FPS-ów. Ale sobie chwilę jeszcze pogramy, zobaczymy, co tu się będzie działo. Jak widzicie, karta już przekroczyła 60 stopni, także zaraz powinny się włączać te wentylatory, ponieważ ta gra, Boże, ta karta ma pasywne chłodzenie, tak? To chyba tak się nazywa. Że po prostu jak przekroczymy 60 stopni, to wtedy dopiero chłodzenie się włącza.
No i tak, co my tu mamy za misję? Gdzie my mamy iść? A tam, dobra. To co, chwilę sobie pogramy, zobaczymy, czy coś... Czy później będą jakieś spadki FPS-ów, bo na tym mi tutaj zależy, żeby to sprawdzić. Jak to się będzie sprawowało? Nie, gdzie ja mam iść? A, no ja mam po prostu do ogniska. Dobra. No i co? Umiejętności mam 0.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające. I to wszystko moja wina.
Dobra, jak widać na razie 170 FPS-ów, ale to jest
To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie.
cutscenka, także...
Wysłałem SOS z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro.
Dobra, ja sobie już to pominę, ponieważ wcześniej już tego słuchałem. Ale najbardziej mi zależy, żeby zobaczyć, jak to właśnie będzie wyglądało przy normalnej rozgrywce, a nie przy cutscenkach.
Muzyka?
Także lecimy sobie tutaj od razu.
Halo? Halo? Jest tam ktoś?
No na razie ilość FPS-ów trzyma się na bardzo wysokim poziomie, no ale to trzeba pamiętać,
Chyba da się tędy przejść.
że to jeszcze stara już gra, tak, z 2013, dlatego nie ma też co tutaj wymagać od tej gry, żeby bardziej nam zmęczyła tą kartę.
Cholera.
Dobra, co ja mam tu? Shift, tak?
Co to za symbole?
Dobra, jak na razie karta daje radę sobie z tym. A tutaj mamy wodę, więc też powinno nam to trochę tą kartę spocić, że tak powiem.
O, co ja wyprawiam?
Ale jak na razie jest dobrze, jest dobrze.
O Boże. Przecież to szaleństwo.
Aha, coś tu jest.
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona. Na wewnętrznej stronie są ślady białej farby. Ktokolwiek używał tej maski, pochodził ze szlachetnego rodu.
Dobra, myślę, że tutaj w tym momencie sobie możemy już przerwać ten test. Pójdziemy jeszcze na test karty graficznej stworzony przez twórców.
O nie.
A dobra, zobaczymy sobie jeszcze to. Dobra, zdobyliśmy jakiś tutaj nowy sprzęt. Dobra, ja się tu zapiszę. Znaczy, mam nadzieję, że mi się to zapisze chyba. Wyjdziemy sobie do menu głównego. I jeszcze zrobimy ten test, zobaczymy, co nam tam wyjdzie. Także włączamy sobie test graficzny. I zobaczymy ostatecznie, jak to wyjdzie w tym teście. Ten test chwilę trwa, ja już go wcześniej też robiłem. Więc minutę jeszcze on będzie trwał. Tak jak mówię, ta gra nie jest tak wymagająca, bo już swoje lata ma, ona jest chyba z 2013 roku. Także dla tej karty nie powinna być ta gra problemem. Dlatego też chciałem powtórzyć test z Rise of the Tomb Raider, tej nowszej części bodajże z 2016 czy 2015 roku. Ponieważ tam popełniłem błąd, bo nie wyłączyłem właśnie tej synchronizacji pionowej. No i klatki zatrzymywały się na tych 60 klatkach na sekundę. No i tak naprawdę nie sprawdziłem maksymalnych osiągów tej karty. Dlatego powtórzę ten test i zobaczymy, jak wyjdzie w tej nowszej odsłonie Tomb Raidera, jakie będą różnice między tą częścią a tamtą. No i dobra, tu już mamy statystyki. Minimalne FPS to 122, maksymalne 196, no i średnia FPS-ów to 158 klatek na sekundę. Także no jest dobrze, jest dobrze. No jest bardzo dobrze, bym powiedział, tak? To już jest karta z wyższej półki, powyżej 3000 zł, tak? Dlatego z tą grą nie było żadnego problemu. No bo też już ma to swoje lata, tak jak wcześniej mówiłem. No i dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądnięcia mojego poprzedniego odcinka z Rise of the Tomb Raider. Tylko tak jak mówię, tam były te klatki tam do 60 klatek na sekundę włączone, bo była ta synchronizacja pionowa. Także nagram jeszcze jeden odcinek z tamtej nowszej odsłony Tomb Raidera i zobaczymy, na co tą kartę stać tak naprawdę. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Siema!